Halo, halo, witam bardzo serdecznie z tej strony kanał Kayllie i wracamy sobie do mm, mojej starej e, serii, czyli Sneak Peek. Będziemy sobie oglądać zmiany, jakie będą nadchodzić i nie tylko, e, troszeczkę o serwerach sezonowych. E, omówię też, co to są te e, reboot czy rework class, ponieważ już się pojawiły trzy klasy, które zostały trochę zmienione. E, Dopiero będzie to oczywiście na Global Labie i można sobie to testować. Generalnie z, y, sprawdzimy sobie, w jakim stanie są aktualnie. No i e, również troszeczkę zmian dotyczących serwerów sezonowych. Te zmiany, no cóż, przez starych graczy no nie są aprobowane z racji tego, że bardzo ułatwiają e, początek nowym graczom i to zdecydowanie za mocno, ale do tego sobie też przejdziemy. Czyli najpierw przechodzimy sobie, tak jak tutaj mamy, Global Lab Patch Notes, zobaczymy sobie e, te wszystkie zmiany, które do tej pory zaszły, a jeszcze nie ma ich na przykład na serwerach live, czyli Classwork. Generalnie e, ma być zreworkowanych około, około szesnaście klas, nie jestem pewny e, dokładno, dokładnej ilości, nie, nie, nie byłem w stanie sprawdzić tego, ale praktycznie wszystkie stare klasy będą miały reworka. Będzie to działało na zasadzie takiej, przynajmniej z tego, co tam czytałem w jakimś e, ich zeznaniu, jak się przyznawali do tego, jak to ma działać, to po prostu chcą zrobić tak, że na przykład e, dostosować umiejętności, e, obrażenia i tak dalej, i tak dalej, C C-ki do tego, co jest aktualnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jak możecie zobaczyć nowe Sage'a czy e, Korsarkę, no to tam mamy bardzo dużo umiejętności, które wcześniej były uznawane za rzadkie, jak na przykład Vacuum, które miało tylko Valkyria i Mystic. Teraz to praktycznie każda nowa klasa ma coś ala to podobne, albo przynajmniej wychodzi co druga klasa z tym nowa i Sage to jest dobry przykład tego, to jest tylko jeden z umiejętności. No i teraz w ogóle doszło do shiftu całego użycia tych klas. Wcześniej to było Wizardy i Witchki, wszystko na odległość, teraz jest bardziej meta ninja. Do tej pory na przykład nowe były bardzo często widywane na Nodwarach, dostały troszeczkę nerfa, a stare klasy no niestety nie są w stanie sobie z tym mniej więcej poradzić. Nie wiem, czy da radę zobaczyć Warriora gdziekolwiek na nodach, raczej bardzo rzadko lub w formie osoby, która po prostu tankuje pierwsze obrażenia, a reszta może zaatakować. Bardziej widzimy berserki z użyciem E-buffa czy Q-buffa. Tak samo archerów się rzadko widuje, szybciej już rangerów się znajdzie.
No i można tak po prostu wymieniać. Generalnie właśnie ten reboot czy rework class, zależnie od tego, kto chce jakie słownictwo używać, no to powinno poprawić te klasy, żeby były ponownie użyteczne. Sam w sobie pomysł jest świetny. Kiedyś nawet o tym na streamie mówiłem, że przydałoby się jakieś zmiany w tych starych klasach, bo praktycznie nie są widoczne i voila, jest, ale nie wiem, czy jesteśmy z tego zadowoleni, jak aktualnie to wygląda. Oczywiście to nie jest finalna wersja, to wszystko wychodzi, żeby nie było tak, że po prostu tu się śmieję z tego, w jaki sposób jest to przedstawione na Global Labie, przecież to wszystko będzie zmienione, ale to tylko pokazuje na to, że po prostu tych testów jest za mało, zanim te klasy wychodzą. Tak więc zobaczmy sobie najpierw, jak wygląda Warrior, czy wyglądał Warrior wcześniej, czyli jak wyszła pierwszy raz ta postać, bodajże trzy tygodnie temu. I no cóż, zobaczmy sobie.
Uh, with slashing. Oh my fucking god. Um, okay.
Zobaczcie, jaki on, jakie on ma D P. pięćset dwa. pięćset dwa D P miał, a ten Warrior go zjadł. Trochę za daleko.
Nerfed. Uh, with slashing. Oh my fucking god.
To były trzy skille. To były trzy albo cztery skille i e, ten gość został zjedzony na pięćset dwa D P. Na pięćset dwa D P nie miał w ogóle A P, wszystko miał pod D P. Więc to tylko wskazuje na to, że po prostu tych testów jest za mało. Ten Warrior miał e, buffa do accuracy dwanaście procent i e, self buffa dwadzieścia pięć A P między innymi, więc to robi różnicę, ponieważ to był evasion build, a buff dwanaście procent accuracy tam przez kilkanaście sekund to jest niesamowita ilość dla Black Desert Online, ale już słyszałem, że to zostało znerfione, tak więc no cóż, mam nadzieję, że chociaż będzie tak, że na Global Labie będą słuchać co i jak, co jest zbyt O P i będą to po prostu dostosowywa-, dostosowywać, przepraszam. No i generalnie, chyba o tym nie wspomniałem, mm, te klasy zreworkowane, czyli, e, zrebootowane, czy jakkolwiek byście chcieli to nazwać, będę po prostu mówił na to rework, e, no to pojawi się dopiero jak wszystkie te szesnaście klas, mm, poja-, e, pojawią się na Global Labie, zostaną, e, dostosowane, e, odpowiednio i wtedy dopiero będziemy mogli się nimi cieszyć na live'ie. Szczerze powiem, że jeżeli chodzi o Rangera, to chyba dobrze im wyszło, bo nie widziałem żadnych, e, memów z wykonaniem właśnie nowego Rangera, ale również, e, wyszedł ostatnio Striker, który też jest, e, no cóż, niesamowity. A zerknijmy sobie również na to, czyli najpierw zobaczmy sobie tak zwany Unlimited Dash, zobaczmy, jak potrafi się poruszać.
다시 다시. 어 누가 누가 와 누가 와 누가 온다고? 바로 하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 열하나 열둘 열셋. <laughs>
<laughs> Czyli to jest jeden z takich memów dotyczących teraz Strikera. To jest najświeższa postać, która wyszła na reworku. Czyli jak możecie zobaczyć, praktycznie Muza dwa kropka zero tankowata, więc zobaczymy, co zrobią z tym. Oczywiście takie właśnie szoty są bardzo dobre, ponieważ dzięki temu ci, co to robią, to mogą zobaczyć, gdzie jest błąd. Mam nadzieję, że to zobaczą. Tutaj jest Warrior versus Striker, to również jest Global Lab. I zobaczmy sobie czterysta jeden D P Warrior versus dwieście siedemdziesiąt A P Striker. Został zjedzony. Czyli to sam, ta sama sytuacja, co z Warriorem na początku. czterysta jeden D P to może nie jest aż tak mega dużo w porównaniu do tego, co było w tym klipie z Warriorem, bo tam było pięćset jeden D P, ale w dalszym ciągu tam wyszedł chyba tylko jeden skill w zasadzie. Albo dwa, chyba dwa skille. No i po prostu ten Warrior przestał istnieć. Jeżeli będzie coś takiego, no to mam nadzieję, że to nie wyjdzie, bo P V P będzie jeszcze gorsze niż do tej pory. Powiedzmy sobie, że piętą achillesową B D O jest aktualnie P V P i to mówimy tu o tym masowym jeden na jeden, czy takie drom-, drobne dwa na dwa, trzy na trzy to jeszcze ujdzie, ale jeżeli już jest więcej niż tam te cztery pięć osób, no to robi się już naprawdę syf. Więc zobaczymy, co zrobią właśnie ze Strikerem, który aktualnie jest chyba najbardziej O P z tych wszystkich trzech klas, a niebawem będziemy widzieć Sorka. Prawdopodobnie Sorka będzie czwartą klasą, która zostanie zreworkowana. Generalnie działa to na zasadzie takiej, że co tydzień pojawia się nowa zreworkowana klasa, więc trochę to potrwa, szesnaście tygodni, więc kilka miesięcy im to zajmie, ale przynajmniej będą mieli nad czym pracować yy, i po prostu zmieniać te klasy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak możecie zobaczyć, yy, Striker ma tu masę zmian, również troszeczkę doszło zmian do innych klas, Archera nowe oraz Corsaira, ale tutaj takie drobne zmiany. Więc chyba przejdziemy sobie do serwerów sezonowych. Powiem szczerze, z tego jestem mega niezadowolony. Nie wiem, czy wiecie, ale aktualnie jak się pojawiają serwery sezonowe, to osoby, które już wiedzą, jak działa co i jak, mają znajomych, którzy też pójdą na serwery sezonowe i wspólnie potrafią zrobić dosłownie w kilka dni full peny i po prostu zakończyć serwer sezonowy.
Ta rzecz powinna być dostępna głównie dla nowych osób, a nie już dla starych, które wiedzą co i jak i po prostu czerpią z tego dodatkowe korzyści. To jest też w sumie na plus, ponieważ my jako starzy gracze no nie jesteśmy odcięci od tego. To też jest fajne, ale po prostu robią z tego totalne przedszkole i tak jak tutaj, jeżeli dojdą te zmiany, no to no cóż, peny Tuwali będą się sypać na prawo i lewo już w pierwszym dniu. Sami zobaczcie, teraz szansa na pen przy sześćdziesięciu stakach, które jest bardzo łatwo dostępne, to jest trzydzieści pięć procent. A jeżeli chodzi o akcesoria, <laughs> to na pen to jest pięćdziesiąt procent. Przecież to jest dziecinada, to wcześniej to, to prawie jak naru się robi. To Tuvala to jest totalne naru i full pen to będzie w przeciągu dwóch, trzech dni, jeżeli ktoś wie co i jak, troszeczkę ma czasu, żeby przygrindować. No i to jest właśnie trochę głupie z racji tego, że taki człowiek nie nauczy się w zasadzie niczego, jeżeli chodzi o nowego gracza, ponieważ wszystko mu jest stawiane na tacy. Ja rozumiem, że nowi gracze to jest źródło zarobku świetne, ponieważ mają nowe klasy i tak dalej, mogą troszeczkę potrzebować tu i tam rzeczy z P L Shopu, ale no w ten sposób się tego nie robi. Szczególnie, że od piętnastego września, czyli już za kilka dni, prawdopodobnie wyjdzie sezon plus. Nie jestem w stanie znaleźć więcej informacji na ten temat, ale w sezonie plus będzie można przerobić sobie całą Tuwalę na bossowe rzeczy, to tylko raz na konto i będzie bardzo łatwy sposób na jego spenowanie. Również będzie można wziąć sobie rzeczy z marketu, powiedzmy T E T bossowy gear, przerobić go na ten, który nie można sprzedać na markecie. O, takie są właśnie, jeżeli się przerabia Tuwale na bossowe, czyli nie da się w ogóle sprzedać ani nic. I one również będą mogły być y, zmienione i spenowane właśnie w tym systemie o wiele łatwiejszym. Niestety jeszcze to nie jest przedstawione w jaki sposób. Podejrzewam, że zebranie jakichś przedmiotów, y, czy po prostu codziennie coś odbierać i będzie można to penować. Jeżeli to zrobią w taki sposób, to no cóż, to po prostu yy, robienie penów to już będzie śmiechu warte, potem tylko kafrasowanie i taki człowiek wystartuje w przeciągu tam miesiąc, miesiąca czy dwóch na sześćset trzydzieści, sześćset czterdzieści mój gear, yy, który ja robię tam kilka lat, powiedzmy, że wcześniej wbicie pięćset pięćdziesiąt G S A, yy, no to było bardzo trudne, bardzo często osoby właśnie porównują to yy, do mojego gearu, a no wcześniej, czy tam rok temu, czy dwa, no nie było to takie łatwe. Teraz to co miesiąc jest o wiele łatwiejsze i no cóż, nie wiem, czy jest w ogóle sens grindować, czy w ogóle nie czekać na kolejne serwery sezonowe, zbierać właśnie te przedmioty, próbować penować, no i tyle. Po co się męczyć na jakiejś tam grindzie, skoro tak o wiele jest łatwiej. Ale dobra, to takie moje trzy grosze od siebie. W sumie nie powinienem tego mówić, ale no dobra, zobaczymy, co w komentarzach powiecie wy sami.
Mm, no i zobaczymy, co będzie ten, y, tym serwerze sezonowym plus, ponieważ ten skrócili, a tamten <laughs> nazwali sezon plus. E, niestety e, dokładnych informacji jeszcze nie mamy, czy to będzie trwało tam powiedzmy dwa tygodnie, tydzień, czy, czy miesiąc. E, troszeczkę mało informacji na ten temat jest i oczywiście nie ma informacji do tego, jak, w jaki sposób będzie może to być spenowane, bo to ma być jakiś łatwiejszy y, sposób, czyli to prawdopodobnie nie będzie enchant na zasadzie tego, że metodą prób i błędów się wbija ten pen, ale jakiś powiedzmy ala kafrasowanie. No cóż, możemy tylko teraz dywagować, żadnych pewnych informacji jeszcze nie ma. Kolejna sprawa to zmiany w Elvi, czyli Biragi, Habitat Imp y, są zmniejszone z dwieście pięćdziesiąt do dwieście czterdzieści, czyli jeszcze bardziej przyjazne dla nowych osób. Wydaje mi się, że full pen Tuvala już dałaby sobie chyba przy tych zmianach radę, ponieważ jest to A P wymagane bodajże do Akman dwieście trzydzieści, no to dziesięć więcej. Biragi tylko y, są w dużych ilościach niebezpieczne, więc podejrzewam, że zamiast Akman Hystria to takie osoby będą mogły wystartować od razu na Biragi, czyli możemy się prawdopodobnie spodziewać troszeczkę tam dużej ilości osób. To samo jest Altar Imp Habitat dwieście czterdzieści A P, teraz Castle Ruins o dwadzieścia A P zmniejszone. Tam prawdopodobnie nikt nie grinduje, ponieważ ich miejsce tej Castle Ruins zajęło chyba orki. No to jest trzyosobowa, trzyosobowy spot, ale raczej tam dużych trudności nie ma, żeby znaleźć pusty spot. Swamp Naga Habitat również zmniejszone z dwieście siedemdziesiąt na dwieście sześćdziesiąt. Swamp Fogan Habitat dwieście siedemdziesiąt na dwieście sześćdziesiąt, czyli troszeczkę mniej A P mają te moby. No i Blood Monastery i Orcam po prostu tylko zostały dostosowane i więcej potworków z racji tego, że to są najlepsze spoty aktualnie do grindowania, najwięcej pieniędzy się tam dostaje. Kolejna sprawa to nowy Siege, czyli po prostu punktacja. Dzięki tej punktacji będzie wyłoniony zwycięzca w zależności od tego, kto ile ma budynków. Każdy budynek jest punktowany, na przykład barykada ma dziesięć punktów, gdzie na przykład Hłacza ma czterysta punktów i w zależności od tego, jakie zostają, no to taki alians czy taka gildia będzie wygrywała. Już wspominałem chyba w patchnotesach albo gdzieś wcześniej, że po prostu na początku właśnie tych nowych siege'ów to mm, gildia po prostu dogadywała się na remis i tam było pół miliarda wygranej w pieniądzach silver. Teraz to po prostu jest na innej zasadzie, również punktacja jest e, zmieniona.
Jeżeli chodzi o inne zmiany, to jeżeli ktoś ma swoją potkę, którą zrobił, to teraz jest ona zmieniona w taki sposób, że na tej Infinity potce będzie wasza nazwa, family name i zostanie to takim dość sporym, rzadkim itemem. Jeszcze chyba nie przedstawili tych słabszych itemów, gdzie potrzebny jest tylko jeden ten part, żeby zrobić potkę. Więc to też jest takie ułatwienie troszkę, to też jest oplucie tych graczy, którzy siedzieli po pięćset sześćset godzin, żeby taką potkę zdobyć, a jedyne co będą dostawać, to jakąś tam drobną nagrodę, jakiś refund będzie i po prostu family name wpisany na potce. No cóż, jeżeli ktoś się lubi takimi rzeczami chwalić i shiftować takie rzeczy każdemu napotkanowe, napotkanemu graczowi, to na pewno mu się to spodoba. W innym wypadku no to jest jakby zmarnowane sześćset godzin, ponieważ teraz będzie, będzie to łatwiejsze do zdobycia. Więc to by było na tyle. Takie nas czekają zmiany, czyli rework class, który aktualnie wszystkie klasy w zasadzie są, startują jako O P, czyli zadają ogromny damage w porównaniu do ilości D P. Sezon Plus będzie wychodził piętnastego września, czyli praktycznie darmowe peny. Zobaczymy, jak to będzie faktycznie wyglądało, w jaki sposób, bo to jeszcze nie przedstawili. Będziemy mogli robić te peny. No i zmiany w tej potce, które też mogą nie zadowolić wszystkich. Dzięki wielkie. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich serii, czyli tego sneak peek, czyli dowiadywanie się o tym, co się zmienia w naszej gierce, a ponieważ zmienia się cały czas wiele, to chyba jest jedyna gra, gdzie właśnie update'y są co tydzień. Grałem w inne gry i no cóż, tam nie ma takich zmian, tutaj są naprawdę ogromne. Jest to z jednej strony plus, bo cały czas coś się dzieje. Minus jest taki, że no cały czas meta shiftuje, zmienia się to, co jest aktualnie przydatne, a nieprzydatne. W jednym tygodniu to może być świetne, w drugim tygodniu praktycznie useless, tak więc wszystko ma swoje plusy i minusy. No i cóż, tym samym dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym poradniku. Yo, yo!